Na dzisiejszym nabożeństwie jakieś nowe tutaj zwyczaje w naszym zborze, ale dobrze, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że was wszystkich widzę. Wiecie, tak sobie pomyślałam, ja byłam ostatnio, wróciliśmy wczoraj od mojej rodziny, czy przedwczoraj, i to jest dobrze być z rodziną taką cielesną. Ale wiecie, kiedy ja wchodzę do tego miejsca, kiedy widzę moje siostry, moich braci, moich przyjaciół, to ja się po prostu czuję jak w domu, wiecie, i bardzo się cieszę. Patrzę na was wszystkich i tak się cieszę, mówię, Boże, a my będziemy razem w niebie. Także witam serdecznie tych, którzy są na Zoomie, którzy nie mogli przyjechać. Witamy moich rodziców bardzo serdecznie. Witamy Jolu, ciebie bardzo serdecznie. Niech Pan Bóg mocno cię przytula w miejscu, w którym jesteś. No i każdego z nas. Niech Pan Bóg dzisiaj przytuli. YouTube witam serdecznie. O, nawet nie wiedziałam, że już taka technologia. Witamy wszystkich, którzy nas oglądają albo będą oglądać. Niech Pan Jezus będzie dzisiaj w tym miejscu uwielbiony. Słuchajcie, skupmy się tylko na Nim, skupmy się na tym, co chce do nas powiedzieć. Skupmy się na tym, byśmy wyszli z tego miejsca inni niż tutaj przyszliśmy. Panu Bogu niech będzie chwała.
Amen. Amen. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Dziękujemy. Zespół uwielbienia, prosimy do uwielbienia. Pieśń numer 69 z plastikowych śpiewników. Wstańmy, jeżeli ktoś może wstać i chce wstać. Jezus zwyciężył. Pieśń numer 69. Śpiewajmy z radością dla Pana Jezusa, bo myślę, że tak jak tu jesteśmy, to wszyscy wierzymy w to, że Jezus zwyciężył.
Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, bo wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, bo wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, o Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Królem całej ziemi On. Alleluja, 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 alleluja. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem, o alleluja. O wieczne czasy Królem Królów jest.
Jezus jest Panem!
Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, o Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Królem całej ziemi. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Oddajmy chwałę naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Podziękujmy Mu w modlitwach, że jest naszym Panem i Zbawicielem.
Drogi Panie Jezu, dziękujemy Ci, że jesteś Panem. Jesteś Panem i z radością mogliśmy to wyśpiewać, wykrzyczeć nawet z naszych serc, z naszych ust, bo tylko Ty jesteś tym Panem, któremu powinna się należeć cześć i chwała. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje zwycięstwo, że Ty zwyciężyłeś. My wszyscy z radością możemy Tobie dziękować za to, że nas wyzwoliłeś z pęt grzechu, że mogliśmy razem z Tobą zmartwychwstać do nowego życia, że teraz każdego dnia chcemy być blisko Ciebie, a Ty, Panie, chcesz nas uczyć poprzez swojego Ducha, swoje Słowo, jak mamy Tobie się najbardziej podobać i Tobie oddawać chwałę. Chwała Ci, Panie Jezu. Amen.
Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że jesteś naszym Panem. Dziękuję Ci za to, że wiem, komu służę. Dziękuję Ci za to, że jesteś najlepszym dowódcą, takim, który oddaje życie swoje, żeby tylko zlikwidować zagrożenie tych, którzy są Twoi. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twój przykład, za to, że mogę za Tobą podążać, za to, że jesteś naszym Stworzycielem, za to, że jesteś naszym Zbawicielem, za to, że każdego dnia jesteś ze mną i jesteś dzisiaj z nami wszystkimi. I dzisiaj jest dzień radości. Dzień, kiedy jeszcze wspominamy Twoje urodzenie. Jeszcze są lampki, jeszcze są choinki, jeszcze są rzeczy, które wskazują na to, że kiedyś przyszedłeś na ten świat. Przyszedłeś jako światło. Dziękujemy Ci, że rozświetliłeś też naszą duszę. I dzisiaj dalej świeć nam przez swoje słowo, przez modlitwy, przez pieśni. Tobie niech będzie chwała, nasz Zbawicielu. Amen. Amen. Zaśpiewamy następną pieśń.
Może 80 z plastikowych, Alleluja, miłość Twa. Z tych.
Alleluja.
Miłość Twa, jak blask słońca, nad nami wciąż trwa. Alleluja, niech biją dziś dzwony, niech wielbi się cały świat. Alleluja, alleluja, płynie wieść, niech wraz z nami ku niebu ją wznieś. Alleluja, niech biją dziś dzwony, niech wielbi się cały świat. Alleluja, alleluja, miłość Twa, jak blask słońca, nad nami wciąż trwa. Alleluja, niech biją dziś dzwony, niech wielbi się cały świat. Alleluja, alleluja, płynie wieść, niech wraz z nami ku niebu ją wznieś. Alleluja, niech biją dziś dzwony, niech wielbi się cały świat. Alleluja.
Usiądźmy. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było to Słowo. I to Słowo przyszło na świat, rozświetliło mroki grzechu. My wspominamy to w symbolicznych rzeczach, kolorach, światełkach, uroczystościach, dobrym jadle. Ale to Słowo ma być też czytane i ma być głoszone. A więc zwrócimy się do Słowa Bożego dzisiaj i zwrócimy się do jednego z psalmów, o którym powiem troszeczkę później, a tajemniczo przeczytam pewien fragment jednego z psalmów. Wyświadczyłeś, Panie, dobro swemu słudze, stało się to zgodne z Twoim słowem. Naucz mnie trafnego sądu i poznania, ponieważ zawierzyłem Twoim przykazaniom. Jesteś dobry i czynisz to, co dobre. Naucz mnie Twoich ustaw. Zuchwali zmyślają przeciwko mnie kłamstwa, lecz ja całym sercem strzegę Twoich przykazań. Nieczułe jest ich serce, Niczym obrosłe tłuszczem, ale dla mnie Twe prawo jest rozkoszą. Lepsze jest dla mnie Twoje prawo niż tysiące sztuk złota i srebra. W tym fragmencie przeczytaliśmy, jak ktoś pisze o tym, że pokochał Słowo Boże, pokochał Boże prawo, pokochał to, co od naszego Zbawiciela. Jakżeż mało w dzisiejszym świecie jest tych, którzy zwracają się do tego światła. Wolą świeckie rozkosze, wolą używki, z tego się biorą uzależnienia. Coraz więcej dzieci, małych dzieci jest w domach dziecka. Tragedie, psycholodzy, psychiatrzy nie dają sobie rady. Jak to zrobić, żeby człowiek pokochał Słowo Boże? Może ktoś z nas mówi, tak, to jest Słowo Boże, ale czy kochasz to Słowo całym sercem? Czy to Słowo jest tym, które cię prowadzi przez życie? Czy nie tylko w niedzielę, ale każdego dnia, od rana do nocy jest ono twoją rozkoszą? Kiedyś na studiach pani doktor powiedziała, że w starych, starych czasach to było tak, że te ludy pierwotne, to one miały religijność cały czas. Rano, w dzień, w nocy, wieczorem człowiek był przesiąknięty strachem i uwielbieniem dla bóstwa, jakiekolwiek wyznawał. Mówi, dzisiaj są inne czasy. Dzisiaj idziemy do kościoła i mamy sakrum, a po kościele mamy profanum. Czyli kochamy Boga w kościele, ale poza kościołem kochamy co innego. Co zrobić, żeby pokochać to słowo tak, jak tutaj w psalmie jest napisane? Ominąłem w tym fragmencie dwa wiersze. A więc teraz otwórzmy Psalm 119 i przeczytamy te dwa wiersze, które pominąłem. Psalm 119 i to jest fragment od 65 wiersza, a przeczytamy dwa, 67 i 71. Zanim zostałem upokorzony, błądziłem, czyli grzeszyłem. Ale teraz strzegę Twoich obietnic. I 71. Dobrze się stało, że zostałem upokorzony. Dzięki temu nauczę się Twoich ustaw.
Gertruda, ja myślę, że ty wiesz, że w procesie wychowania dzieci też potrzebna jest dyscyplina. Co by to było, gdyby tak puścić dzieci, róbcie co chcecie. Zawsze tylko głaskać, nawet wtedy, kiedy robią coś złego. Co to by była za szkoła, gdyby nie postawiono oceny złej dziecku za to, że się nie nauczyło? Ja miałem któregoś razu w szkole strażackiej egzamin z piorunów. I myślałem, no piorun to piorun, jak trzaśnie, to stodołę zapali. I poszedłem na egzamin, dostałem pytanie i dostałem ocenę niedostateczną. Jak mi było głupio, kiedy zacząłem czytać, że jest kilka różnych uderzeń pioruna i ten piorun może zrobić krzywdę na różne sposoby i tak dalej. I mówię, jaki ja głupi byłem, że nie sięgnąłem po wiedzę. Zostałem upokorzony. Ale dzisiaj pamiętam to, co było na egzaminie. To upokorzenie pozwoliło mi otrząsnąć się z mojego lenistwa, z braku wiedzy i tak dalej. Wracając do Słowa Bożego, ono pisze w Starym Testamencie do starego ludu Izraela. Skąd się wywodził ten lud Izraela? Ano z takich pogańskich, wielkich narodów, gdzie panowało wielobóstwo, czyli politeizm. I możemy sobie oglądnąć taki film Bogowie Egiptu. O ludzie, jak oni walczą ze sobą. Wielkie moce, różne hartryki, a ci mali ludzie tylko się przypatrują temu i boją się, bo oni nic nie mogą na to poradzić. My dzisiaj jesteśmy ludem, który wierzy w jednego Boga. Czyli jesteśmy monoteistami jednego Boga. Uznajemy, wyznajemy i w jednego Boga wierzymy, że jest tylko jeden. Ale lud izraelski, zanim zmienił swoje myślenie z politeizmu na monoteizm, to musiał przejść przez taki proces, który się nazywał henoteizm. Czyli mieli swojego Boga, swoją świątynię i mieli tam ołtarz Boga prawdziwego. JHWH, taki jest zapis w Starym Testamencie. Ale obok niego stały też słupy, aszery, posągi Baala. Ale ten był centralny. Bóg Jahwe i jego świątynia.
Kiedy <clears throat> robimy wykopaliska z tych czasów ksiąg królewskich, to w takim domu, który posiadał 4 izby, to potrafimy w wykopaliskach znaleźć kilka setek bóstw, małych bożków. U ludzi, którzy mieli świątynię i czcili wielkiego Boga Stworzyciela Jahwe. Ale obok mnóstwo tego wszystkiego. I to, co czytamy, to Bóg powiedział: nie róbcie tego. Nie stawiajcie nikogo obok mnie. Jedno z pierwszych przykazań. Nie będziesz miał innych bogów gdzie? Obok. Nie będzie tych bogów obok mnie w świątyni. Nie będzie tych bogów, nie stawiaj na dziedzińcu świątynnym. Nie rób świątynek na wzgórzach, bo czcisz mnie jako Stworzyciela. Ale obok mnie jeszcze masz mnóstwo tego wszystkiego. I pamiętamy, Jozjasz, choć był mały, został królem, zarządzał państwem tak, jak Pan Bóg chciał. To był pierwszy król Izraela, który wziął się za te posążki obok. Powycinał, spalił, roztrzaskał. Zostawił tylko jednego. Ale to on, władzą królewską, a ludzie po domach i tak w sercu zostało coś, żeby schować pod poduszkę, żeby jednak było, a na wszelki wypadek. I Bóg powiedział, do niewoli was poślę. I posłał. Świątynia została zburzona. Skończyło się państwo Izrael. Zostali uprowadzeni do niewoli. Takie upokorzenie. Ale co się stało w wyniku tej niewoli babilońskiej? Kiedy naród izraelski wrócił do siebie, to od tamtego czasu nie znajdujemy w ich domostwach żadnego posążku, żadnego bóstwa obok. Stali się narodem nie świątyni, a stali się narodem księgi. Zaczęli pisać, zaczęli czytać, zaczęli być posłuszni. Przed niewolą babilońską uważali, że Bóg jest tylko ich Bogiem, a wszyscy inni to precz, niewierni. Ale teraz to słowo, które sami napisali w wielu miejscach, mówi, że ten Bóg kocha nie tylko was, Żydów, ale kocha i inne narody. I posyłał Bóg proroków do tych, którzy kiedyś w oczach Izraela byli niewierni. Dobrze się stało, że zostałem upokorzony. Dzięki temu nauczę się Twoich ustaw. Czy przypadkiem Tobie lub mi nie potrzeba czasem upokorzenia?
Może nawet niektórzy z nas są takimi ludźmi, a co tam Bóg? No niech On będzie, ja Go kocham, ale to, co robię na co dzień, będzie dla mnie. Czyli Bóg i obok Niego coś. I dopiero kiedy zdarzy się coś, trudno powiedzieć co, bo dla każdego z nas upokorzeniem może być całkiem inna rzecz, prawda? I kiedy stanie się takie upokorzenie, to ze łzach przychodzimy do Zbawiciela. Tak jak jest napisane w Starej Księdze, nawracamy się do Niego, wołamy o pomoc, o zmiłowanie, o zlitowanie i wracamy do Niego, nie mając nic obok. Zaczynamy Go kochać. Widzimy, że nie ma już połączenia sakrum i profanum, ale jest dla nas tylko jedno sakrum. Wstajemy dla Boga, żyjemy nawet w pracy zawodowej. Kiedy się bawimy, bawimy się tak jak trzeba, bawimy się dla Chrystusa. Kiedy jemy, oddajemy Jemu chwałę. Kiedy wychowujemy dzieci, kiedy cierpimy, chorujemy, wszystko czynimy na Jego chwałę. Ale musiało być upokorzenie. A więc pamiętajmy, kiedy przechodzisz trudny czas, może Bóg chce to wykorzystać do tego, żebyś zwrócił uwagę na swojego Stworzyciela. Pan Jezus przeszedł też ciężkie chwile na tej ziemi. Urodził się jako bardzo ubogi, będąc królem i stworzycielem. I jest napisane, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Obyśmy byli takimi mądrymi ludźmi, którzy cierpienie, czasami hańbę, upokorzenie potrafimy przekuć na uwielbienie dla naszego Zbawiciela. A On powiedział tak: pokornych podniosę. Tych, którzy mnie szukają, uwielbię. I tego Ci życzę, żebyś wiódł szczęśliwe życie ze swoim Zbawicielem. A was na YouTubie, jeżeli wam się spodobał ten fragment nabożeństwa, to zapraszam na żywo tutaj do tego pomieszczenia. Dalej będziemy tutaj mówić o rzeczach osobistych, których trudno nagrywać czasami, a więc zapraszam, jeżeli Ci się spodobało. I żegnam, albo mówię do widzenia, do następnego razu.